Skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Roztwór. Mepiramina 1,5 mg, fenylefryna 2,5 mg. Przeciwwskazania. Nadwrażliwość na substancję czynną lub pomocniczą. Astma, nieżyt nosa wysychający, ciąża, karmienie piersią, wiek poniżej 6 lat. Aflofarm.
Uwaga, uwaga! Ważny komunikat dla posiadaczy samochodów marki Ford. Jeżeli wasze auta mają co najmniej 4 lata, w autoryzowanych serwisach Ford Motorcraft czekają na nie najlepsi eksperci i wyjątkowa oferta. Sprawdzenie pojazdu, wymiana oleju wraz z filtrem za jedyne 329 zł. Tak, 329 zł. A teraz jeszcze łatwiej umówicie się na wizytę przez stronę www.ford.pl. Bo kochamy nasze Fordy.
Jesienią sięgnij po smaki owoców dojrzewających w słońcu południa. Tylko teraz w Biedronce w supercenach. Soczyste cytryny jedynie 4,99 za kilogram, 37% taniej. A sok pomarańczowy 100% Riviva 2 litry jedynie 3,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Tak, drugie opakowanie aż 50% taniej. Tylko do środy lub do wyczerpania zapasów. Szczegóły w regulaminie w sklepie i na biedronka.pl. Biedronka. W tę niedzielę sklepy są otwarte. Zapraszamy.
A gdzie twój mąż?
Mamo, gdzieś lata.
No tak. Ma samolot, to lata.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot.
I tylko kobiety mają głos. Już teraz na www.rmf.fm wybierz swoją ukochaną piosenkę i graj o zestawy ekstra gadżetów. To kochają kobiety. W sobotę po 20 w RMF FM.
Na program z klasyczną elegancją zaprasza firma Claire. Teraz w salonach Claire ostatnie dni wielkiej włoskiej promocji.
Kobiecy gust docenia Citroen. Teraz modele Citroena z rabatem nawet do 7000 zł na e-promocja citroen.pl.
Ile to roboty w drodze do domu zahaczyć o sklep. I z rana w lodówce będzie serek.